Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Mamy dzisiaj dla Państwa nową ofertę JYSK, w którym to sklepie, jak każdy wie, można sobie całkiem fajnie urządzić mieszkanie. To znaczy, żebym był dobrze zrozumiany. Nie chodziło mi o to, że w sklepie można sobie urządzić mieszkanie, tylko że w JYSK można kupić rzeczy konieczne do jego urządzenia. Skoro mamy to już jasne, to wspomnę jeszcze, że JYSK to nie tylko meble, a znacznie, znacznie więcej. Ja na przykład regularnie wpadam do Jyska po różne pudełka i pojemniki do przechowywania. Do tego znajdziemy tam masę innych artykułów mniej lub bardziej potrzebnych, a które albo upiększą nam dom, albo uczynią go bardziej praktycznym. Jak na przykład szczotka do toalety. Wspominam o niej trochę żartem, ale nie czarujmy się, w każdym domu jest ona konieczna, a kupowanie jej zawsze powoduje u mnie lekki uśmiech na twarzy. No i to paradowanie przez nią przez cały sklep jak z berłem. Ludzie z zazdrością się przyglądają, ech, a potem trafia na swoje miejsce i człowiek udaje, że jej nie zna. Taki już jej los. Do czasu, aż się zepsuje. Wtedy niezmierzone uczucie do szczotki ponownie pcha nas do sklepu po nową. Ale nie będę tu o szczotkach, skoro jest cała oferta do przejrzenia. Zapraszam więc do lektury, ale zanim wybierzecie się Państwo do sklepu, sprawdźcie stan swoich szczotek w toalecie. Być może akurat będzie potrzebna. Życzę udanych zakupów i do zobaczenia ponownie na kanale Gazetki i Promocje. Miłego dnia.